Cześć, Maciej Ziomek z tej strony, witaj na moim kanale. Sorry za taką długą przerwę, ale rozchowaliśmy, rozchorowaliśmy się całą rodziną i po prostu miałem gorączkę w ogóle. Gorączka, słuchajcie, w takim klimacie to jest tragedia, ale dobra, nie przedłużając. Wszystko, o czym będę mówić, moje prywatne zdanie, nie porada inwestycyjna. Wczoraj na kanał wleciało wideo o pewnym projekcie. E, pewnie, pewnie, znaczy, znacie go już, ale pewną teorię uknąłem z nim związaną i, i o niej mówię na tym filmie. Dopiero jutro ją udostępnię dla wszystkich, bo im później, tym lepiej, że tak powiem, niech się uleży. Słuchajcie, jest taka teoria, że po tym, dwa razy się to wydarzyło, że jak Bitcoin osiągnął swoje A T H, to korekta trwała dwadzieścia jeden dni, a potem był paraboliczny run do góry. Czy będziemy mieć teraz też taką samą sytuację? Zobaczmy, jak sobie to, zobaczmy, jak to wygląda na wykresie. No, wygląda to na wykresie, tak naprawdę przebiliśmy pierwszy raz to A T H tutaj. No to odtąd, moi drodzy, to mamy już pa, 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 pa. Jakby nie liczył, dzisiaj jest dwudziesty drugi dzień, nie? Czyli dwadzieścia jeden dni było tutaj. Czyli teoretycznie korekta się nam skończyła. Według tej teorii, według tej teorii. Oczywiście każdy sobie tę decyzję musi tutaj podjąć sam, ale no wygląda, że tutaj ładnie się obronił ten, ten, ten spadek. To jest taki klasyczny bull flag, można powiedzieć. Teoretycznie moglibyśmy jeszcze retestować, e, te rejony, nie wiem, sześćdziesięciu sześciu tysięcy <clears throat> według tej technicznej analizy mojej. <laughs> Natomiast e, wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że możemy zobaczyć jeszcze i niższe poziomy. Także nie ma co tutaj się podniecać, no ale warto mieć gdzieś za uszami to, że, e, że ludzie właśnie grają taką teorię. To jest już trochę starszy y, tweet, on się uleżał. Też nie wiadomo, odkąd oni to liczą, bo jeżeli ktoś liczy, że to A T H zostało wybite tutaj, no to mamy dopiero dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden by pasowało na poniedziałek wzrosty, nie? Jeżeli to przebicie, no bo tak naprawdę tutaj się zamknęliśmy, e, dzienną świeczką powyżej A T H dopiero, e, właśnie w tym miejscu, czyli jedenastego. Także to by się zgadzało i w poniedziałek pompa w górę. Słuchajcie, no może tak nastąpić. Może się to, może, my-, myślę, że może się to zdarzyć. W sensie, że mieliśmy korektę, mamy już ją, już ją dwadzieścia dni, także długo dosyć i wcale bym się nie zdziwił, jakby to już wystarczyło. No jest cały czas ta presja sprzedażowa z G B T C, było trochę FUD-u wokoło Ethereum. Ostatnio Gre-, e, BlackRock powiedział, że niezależnie czy Ethereum jest security, czy nie security, i tak będzie E T F na Ethereum. Co wcale nie odbija się jakby dobrze w cenie Ethereum do Bitcoina na przykład. Ja nie mogę patrzeć na ten wykres na trzeźwo, dlatego też nie patrzę. Ja, pamiętacie, gdzieś W tych okolicach sprzedałem swoje <laughs> trzydzieści procent bitcoinów do Ethereum. No ale tutaj też dobrze, to jest też nauka, żeby nie robić po prostu all in, all out transakcji, tylko częściowo. Ponieważ część sprzedałem, no to trudno, no to straciłem tutaj sporo na tym. Słuchajcie, sporo. piętnaście procent więcej miałbym teraz, e, dolarowo, nie, niż mam. No ale cały czas liczę na ten odwrót tego Ethereum i, i pompkę do góry. Co się dzieje ciekawego, to Dogwifhat. Dogwifhat tutaj przebija niesamowite poziomy. E, ja nie mam tego coina. Zrobiłem tam jakiś mały trade na nim, ale no nie mam. Także cały czas te memcoiny, ale nowe memcoiny wybijają niesamowite poziomy. I tutaj też ciekawostka, powiem wam. Coś takiego znalazłem. E, zupełnie przypadkowo. A mianowicie ktoś nagrał film pod tytułem Jak on prowadzi swojego memcoina jednomilionowego, tak? Z, z market capem jeden milionów. Warto sobie to obejrzeć, ale ja wyszukałem tego coina. Ten coin to Hami. I w momencie, jak ten facet nagrywał ten film, no to Hami był, to, to, to było gdzieś w tym miejscu, nie? I wyszedł ten film, Hami się podniósł na chwilę, po czym opadł i gdzieś tam w okolicach pięciuset tysięcy market capu przez wiele dni był, po czym nagle ludzie go zaczęli kupować. Słuchajcie, ludzie go zaczęli kupować i zaczęła, cena, cena zaczęła pompować. Ja też kupiłem lekko. Absolutnie nie namawiam nikogo tutaj do tego, żeby kupował Hami. E, ja kupiłem gdzieś w tym momencie, bo zobaczyłem ten wykres i mówię, wysoko już kupiłem, nie? Przy jakichś ośmiu milionach market capu. Zobaczyłem, mówię, o co kama, nie wiem, co się dzieje, nie? Kupuję. <clears throat> W krypto, kiedyś się śmialiśmy z kumplami, że w krypto yy, trzeba się zachować w ten, najpierw kupujesz w hossie, najpierw kupujesz, a potem robisz research. Bo jak robisz najpierw research, a potem kupujesz, to już nie ma co kupować, bo jest za późno. Także ja tutaj kupiłem maleńką taką, maleńką taką torbę. No i okazało się gdzieś w tym momencie, że Crypto Banter, taki duży kanał na YouTubie, zrobił film o, o tym, w którym był mniej, między innymi też Hami. To jest pompka na tym filmie, potem dragowanie, kolejna pompka, kolejne dragowanie i teraz słuchajcie, nie wiem, co się zadzieje z tym projektem. Ten, yy, ten YouTuber, on zrobił więcej już filmów o tym swoim Hamim. Yy, dwa filmy ma, tak, o Hamim, także pewnie spodziewam się kolejnego niedługo. Yy, on tam dziesięć procent miał tego supply, także robi, robi facet kasę. Da się, słuchajcie, zrobić memcoina. Po co to pokazuję? Te memcoiny rodzą się, e, ludzie to robią, nie? Na pewno też jest sporo korporacji, które robi takie memcoiny i zarabiają na tym kasę i są takie farmy, które robią codziennie, nie wiem, pięć dziesięć memcoinów, zarabiają na nich od, nie wiem, dwóch do stu tysięcy dolarów.
I ktoś tam traci kasę, nie? Natomiast tutaj ten memecoin jakby ma genezę, e, ludzie, ludzie za nim podążają i myślę, że to jest ciekawe, ciekawe takie, mm, choćby po to, żeby się przy-, przyjrzeć tylko temu projektowi, nie? Nie namawiam do kupowania. Tym bardziej, że no, te poziomy zakupowe dużo lepsze były tutaj. Ale o, to taka ciekawostka na dzisiaj. Mm, Kolejna rzecz, o której chciałem mówić, słuchajcie, zapominam cały czas. Podczas swojego pobytu w Tajlandii mój kumpel, super facet w ogóle, polecam jego kanał, Przybij e, piątaka na końcu świata, zrobił ze mną wywiad. I zapomniałem ten wywiad dodać na kanał, zapomniałem, żebyście mogli zobaczyć. To jest bardzo fajny wywiad, ponieważ Bitcoin tam był po pięćdziesiąt chyba siedem czy osiem tysięcy i ja się wypowiadałem, co sądzę na temat przyszłości tego Bitcoina, na, tą, na temat trendów. Yy, niektóre rzeczy trafiłem, niektórych rzeczy nie trafiłem, na przykład w ogóle nie przewidziałem tego, że memecoiny tak będą pompowały. Także zachęcam też, mówię o swoim życiu w Wietnamie. Jeżeli jesteście zainteresowani tą moją bardziej prywatną e, częścią, to, to sporo tutaj e, Łukasz ciekawych pytań zadawał. Wydaje mi się, że warto zobaczyć to wideo, także zachęcam, link wrzucam e, pod spodem. Kolejna sprawa, o której chcę dzisiaj mówić, to jest eventy, słuchajcie. E, Crypto Event U K, nie Crypto Event U K, tylko N-Blocks, Nextblocks Expo zrobili takie dla mnie wideo. Nie wiem, czy słychać. To wideo jest u mnie na Instagramie, możecie sobie zobaczyć całe. Ono przypomina, że jeszcze dziś i jutro jest zniżka na bilety ekstra dwadzieścia procent. W ogóle jest dwadzieścia procent zniżka na bilety do końca miesiąca, ale z moją, z moim kodem kolejne dwadzieścia procent, także jeżeli jeszcze nie masz biletów, a właśnie zdecydowałeś się, żeby mm, jechać na ten event, to Maciej Ziomek dwadzieścia to jest dodatkowe dwadzieścia procent zniżki. Dodatkowo Crypto Event U K, czyli BlockTech Conference, tak się to teraz nazywa i zawsze się już będzie tak nazywało. Zapraszam też na ten event. Na tym evencie będę występować i można na ten event też kupić bilety ze zniżką na hasło Ziomek, już bez Macieja, sam Ziomek. Chciałem dzisiaj o wa-, do Was, słuchajcie, no, po-, powiedzieć, bo tak naprawdę nie za bardzo wiem, o czym mówić, jeżeli chodzi o rynek. Bitcoin idzie bokiem, Ethereum idzie bokiem, czekamy na wzrosty. Według mnie sentyment jest bardzo pozytywny, ponieważ cały czas rosną alty, nie? Więc y, nie ma strachu na rynku. Nie ma strachu. Była lekka panika, jak zaczął Bitcoin spadać. Oczywiście, jeżeli zacząłby Bitcoin spadać, to będziemy mieć panikę. Ale pojawiają się już takie sytuacje, że sporo ludzi ma kasę i chciałoby ją wypłacić, nie? I w związku z tym postanowiłem, że podzielę się tym, z czego ja korzystam, nie? I to też jest taki trochę reflink, ponieważ e, dam wam na koniec reflinka, to jest karta krypto. Dam wam na koniec reflinka i jeżeli założycie sobie e, konto z, tej, z tego reflinka, to dostaniemy i ja, i wy po piętnaście U S D C. E, I od razu, nie jakby przedłużając, pokażę wam tę kartę. No karta to jest Holyhead.
To jest tutaj holyhealth kropka com. Klubnie oni tutaj mówią, że to jest najlepsza karta i powiem wam, że jest to najlepsza karta. Działa z GPay, z Apple Pay. Do tego ma SEPA, czyli możesz transfery SEPA robić, czyli masz konto I B A N, masz konto w euro. To jest wyjątkowe, jeżeli chodzi o krypto, bo tak naprawdę pozwala nam nie korzystać z bankowości. Jeżeli jesteście w krypto i wysyłacie, już wysyłacie teraz środki na, na giełdę, wiem. I wiem, że jest problem z tym, że banki blokują, e, wam wysyłkę środków na giełdy. To wyobraźcie sobie, jak szybko blokują, jeżeli z tych giełd wypłacacie kasę na konto. A tutaj można wypłacić sobie bezpośrednio na swoje konto SEPA i zrobić sobie przelew, nie? W tym momencie masz przelew nie z giełdy z krypto, tylko z, z konta bankowego swojego. Oczywiście od wszystkiego trzeba płacić podatki, ale uważam, że to jest świetna opcja. Do tego wszystko jest zarządzane portfelem, e, no custodial, czyli na przykład MetaMaskiem, jakimś takim portfelem, do którego ty i tylko ty masz klucze. E, dobra, przechodzimy od razu do apki. Pokażę wam, jak się z tego korzysta. Aplikacja internetowa. HolyHealth, ona się chwilkę wczytuje. Tutaj normalnie na żywym organizmie przeprowadzę całą transakcję, yy, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak wygląda proces logowania. Ja się tutaj loguję MetaMaskiem, tylko że ten MetaMask jest u mnie w telefonie, nie? Wyświetla mi się Q R code, no wy sobie możecie też go spróbować zeskanować, ale nie każdym można, znaczy ja, jasne, każdym można. I teraz muszę wpisać kod, który ja wpisuję, ale wy tego nie widzicie. W momencie, jak już wpisałem ten swój kod, to wbijam na portfel, nie? I jest napisane, że karta jest aktywna, tam mam zasiloną jakąś ilością środków i jest to tak proste, nie? Jeżeli teraz chcę zasilić sobie tą kartę, wciskam sobie top up, mogę sobie zasilać po jednej z kilkunastu sieci już, nie? Wybieram sobie sieć, wybieram sobie token, także Ethereum, Arbitrum, Optimus, Polygon, Base, Z K Sync Era, Avalanche Blast, Z K, E W M i Gnosis. Tych chainów cały czas tutaj przybywa. Ja osobiście zwykle zasilam sobie z Arbitrum albo z Polygona, bo są to najtańsze sieci. Na tym portfelu, którym się zalogowałem, to jest portfel tymczasowy, tutaj nie ma żadnych tokenów ani żadnych środków, żeby nikogo tam nic nie bolało. Karta oferuje też cashback, także za każde tam płatności dostajemy cashback. Możemy sobie w tym momencie zamówić fizyczną kartę, jeżeli ktoś sobie życzy. Ja też sobie życzę, ale nie mam mnie w Polsce, a to na mój adres w Polsce przychodzi. Oczywiście, żeby dostać tą kartę, trzeba przejść K Y C.
Ale słuchajcie, i można też zaprosić przyjaciół. Ja Was zaproszę. Link do tego, e, będzie na samym pod filmem, bezpośrednio do tej karty. Jeżeli chcecie tą kartę, ona kosztuje chyba dwadzieścia pięć euro czy trzydzieści euro. Być może właśnie jest to rozdane, ale wcześniej, e, nie było tej promocji, było pięć euro cashback, e, za, za, za polecenie. Teraz jest taka promocja na piętnaście. Uważam, że jest to dobry mom-, moment na to, żeby sobie taką kartę założyć. Ja ją mam, korzystam z niej na co dzień, tak jak mówię, Apple Pay, Google, Google Pay, wszystko śmiga na niej tak jak trzeba. Możemy sobie przejrzeć jeszcze moje portfolio. Mm. Zerknijmy sobie na te filmy z analizy altcoinów może. Już tu przełączam na filmy z analizy altcoinów. No, portfel tak sobie radzi. Słuchajcie, T-Pro Network, e, największe wzrosty, dziesięć procent. Naka teraz ma wzrost, ale generalnie jest w czarnej dupie. Na T-Pro jest też siedemnaście procent. Naka dostała ogromny cios, słuchajcie, który osobiście uważam, że jest związany z, z tym, co się wydarzyło na KuCoinie. Nie wiem, czy wszyscy śledzili, ale KuCoin został pozwany do sądu o pranie brudnych pieniędzy i to wywołało krótką panikę. Dużo ludzi bardzo wypłaciło szybko pieniądze z KuCoina, ponieważ Naka jest listowana na KuCoinie, jakiś wieloryb po prostu zrzucił po markecie ogromną ilość Nakamoto Games, e, na KuCoinie i spowodowało to dump. Tak myślę. Myślę, że nic się tam nie, nie dzieje złego. Jeżeli chodzi o inne projekty, to tutaj Afyn trochę teraz rozczarowuje, minus trzydzieści procent na, na minusie, także dobrze było nie przechodzić jednak, chociaż kusiło przejść. Cały czas to portfolio jest ok, nie? W tym momencie zainwestowane jest dziewięćset dolarów, bo dołożyliśmy T-Pro Network po dwanaście centów bodajże, przepraszam, jeden i dwa centa. Także no nudy, nudy tutaj z tym portfolio słabo, tak naprawdę. Jeżeli sobie zobaczymy tutaj mm, market cap, to Dogwifhat króluje w top sto, ale zobaczcie, jak sobie zobaczycie, to stare coiny idą, nie? Bitcoin Cash, Internet Computer, e, Dogecoin, to są, to są stare coiny, Fetch A I. Także ta sytuacja wygląda, uważam, bardzo pozytywnie i dlatego myślę też właśnie razem z tymi, nie wiem, wykresami, które pokazują nam, e, że, że Bitcoin gdzieś jest tutaj dwadzieścia jeden dni, czy w okolicach dwudziestu jeden dni po, po wzrost, po przebiciu A T H. Mamy już tą korektę zaliczoną, wydaje mi się. E, plus ten sentyment, który, który jest całkiem pozytywny, wydaje mi się, że to, e, to jest generalnie, chyba będą wzrosty. Znaczy no one na pewno będą, tylko nie wiadomo czy już, nie? Także ci, którzy złapali jakieś dołki, bo w ogóle coiny urosły bardzo dużo od tego, zgodnie z tym, co zakładaliśmy, nie? Że na, na korekcie będą, będzie warto łapać altcoiny, także altcoiny dużo rosną.
Może być niespodzianka, bo dużo ludzi się spodziewa, że teraz ten Bitcoin zawróci już do góry. Także nie wiem, grajcie na tyle, wchodźcie w krypto tak wysoko, żeby spać spokojnie. Nie róbcie sobie, nie zróbcie sobie krzywdy. Ja wyzdrowiałem, będę nagrywać teraz częściej. Przemyciłem wam trochę tych treści takich, które musiałem przemycić, także te eventy, na których będę występować, między innymi o karcie Holyhead chciałem powiedzieć, bo Binance wyłączył kartę, sporo osób pytało mnie: Maciek, czym płacisz? No to płacę często kartą Holyhead właśnie. No i tyle. Uważam, że jesteśmy w cały czas w świetnym miejscu, czeka nas dużo ekscytujących miesięcy jeszcze i tyle. Pozdrawiam wam serdecznie, dajcie łapę w górę. Do następnego, cześć.